Cześć, zapraszam Was na odcinek nocny. Popatrzymy najpierw na Alhambrę w garażu. Chcę Wam pokazać, ile oświetlenia jest w tym samochodzie, a garaż będzie dobrym miejscem, bo nie mamy tutaj nawet światła księżyca. Popatrzcie, jak to wygląda. Są cztery lampki, dwie na górze, dwie po bokach w bagażniku. Świetnie doświetlona przestrzeń bagażowa. Położymy torbę, tutaj akurat pulpit. Dzisiaj miałem granko, więc wypakowałem tylko graty. No i bardzo, bardzo dobrze oświetlony bagażnik. Otworzymy boczne drzwi. Wszystko oczywiście z kluczyka. Zamykamy, otwieramy drzwi z kluczyka. O ile się tu przecisnę, bo widzicie, to jest ten problem w garażu, jeszcze Wam to zademonstruję. Pewnie niektórych to zainteresuje. Ile tu jest miejsca w tym samochodzie, jak się tak otworzy te drzwi z dwóch stron. No, ciężko, ciężko. Ciasnota. Jakoś się przecisnę. Może tutaj. Podświetlona przestrzeń, jak wysiadamy. No i to są wszystkie lampki aktywne, czyli oświetlenie kabinowe, tutaj lampki na suficie, tam lampki na suficie i przestrzeń na nogi podświetlona, z tyłu też, widzicie? Także jest bardzo ładnie. A specjalnie to robię tutaj, bo mam lepsze warunki niż na dworze. Się jeszcze zatrzymam, to Wam pokażę kierunkowskazy potem i oświetlenie w mojej stałej lokacji, jak ruszymy za chwilę. No dobra, i to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o prezentację oświetlenia. Możemy zamykać. Zamykamy tak samo, naciskając przycisk na pilocie i klapa się nam zamyka. Sprawdzę jeszcze fotokomórkę, bo wiem, że drzwi są bardzo delikatne dla nas. Zobaczcie, mogę Wam pokazać. Zamykam. Mam rękę i już się objęło. Także raczej nikomu ręki nie utniemy. Możemy najwyżej tylko lekko ją przycisnąć. Ale fajny bajer, że można wszystko otwierać, zamykać z kluczyka. No to ruszamy. Sprawdzimy teraz światła. Mamy tutaj biksenony skrętne. I popatrzmy, co one dają. No już wysoka trawa urosła. Trzeba uważać na zwierzaki, bo na tej drodze bardzo, bardzo zwierzęta lubią mi wyskakiwać. W moich nocnych testach jest około drugiej w nocy. I tu takie sarny, rodzina sarenek upodobała sobie ten fragment na nocne wycieczki, na nocne wypady. Podobnie jak ja. No i popatrzcie, co się dzieje ze światłami, jak skręcają. Może dam wam mijania, tylko wtedy lepiej to dostrzeże. Będziecie mogli dostrzec.
O, no. Nie skręcają tak ochoczo jak w Citroenie C cztery Picasso. Tam były najbardziej skrętne światła, najbardziej skrętne ksenony, jakie w życiu widziałem, ale też skręcają dość fajnie. Dość fajnie. Jeszcze zmienię zaraz kamerę na, o teraz Leiką filmujemy, więc jest bardzo jasny obraz, a zmienię za chwilę na, na Carl Zeiss, na optykę, która rejestruje bliżej, jasność bliżej tego, co widzimy oczami naszymi. No ale za to ta pokazuje w pełnej krasie oświetlenie i wszystkie dużo jaśniej. O, czy tam księżyc jest taki ładny? Ale ładny księżyc na górze. Może wam to pokażę. Księżyca nie da mi się złapać dla was, ale zmieniłem aparat i teraz drogowe i mijania. Z tym, co jest zdecydowanie bliższe temu, co widzimy, jeśli chodzi o jasność. Szału jakiegoś nie ma, ale wszystko widać. Także jest dobry zasięg, dobry rozkład światła, nie ma żadnych artefaktów. Tak więc światła nie zawodzą. Nie zaskakują na plus, w sensie, że wow, jak ekstra świecą, ale wszystko jest poprawnie, także można bezpiecznie w czarną drogę się zapuścić i wszystko widzimy. No i są skrętne, co się naprawdę przydaje. Zatrzymałem się, żeby pokazać Wam oświetlenie w kabinie, w środku te wszystkie detale tutaj na desce i oczywiście też kierunkowskazy na zewnątrz. Zaraz standardowo obejrzymy. Podświetlone jest wszystko, co być powinno podświetlone, jak to w wagu. Kontrolki tutaj też na suficie są podświetlone. Wszystkie przyciski na taki ładny czerwony kolorek. Jest dobrze. No i zobaczmy, jak światła się resetują po odpaleniu silnika. No i ustawiły się, bo wiadomo, że w Bixenonach skrętnych wszystko się odbywa automatycznie. Jest autopoziomowanie światła. Popatrzmy teraz, jak wyglądają ledy. Bo niestety, niestety kierunkowskazy będą żarówkowe. Taka dziwna moda. Już chyba ta buda Alham-, Alhambry nie doczeka się faceliftingu. To już jest poliftowa buda.
Ksenony zawsze fajna rzecz. Jeśli mnie zapytacie, to już wam odpowiem, czy wolałbym mieć ksenony czy ledy? Ledy tylko jeśli będą to jedne z najlepszych ledów. A jeśli mają to być przeciętne ledy, to zawsze wybieram ksenony. Bo po prostu lepiej świecą. Dają lepszy rozkład światła, lepszy zasięg. No wszystko jest lepsze w ksenonach. Chyba że naprawdę mamy do czynienia z bardzo dobrymi ledami. No to mogą być nawet dobre ksenony pokonane. No i taki żarówa. Zwykła żarówa po czasie reakcji. Te obleśne żarówy. Jak to fatalnie wygląda. No taki mały kierunkowskaz i, i gdyby był tutaj mocny L E D z króciusieńkim czasem reakcji, byłoby tak zacnie, tak miło, a tu taka wieś. No tu oczywiście L E D muszą być w, w lusterku, no bo jak inaczej. Ja tu co? Te, też żarówa obleśna. Uuu, zaraz wam pokażę. No popatrzcie. Obleśna, obleśniacka żarówa. Wstyd! Wstyd. W furze na maksa wyposażonej za katalogowo sto dziewięćdziesiąt tysięcy sto osiemdziesiąt dziewięć. Tu jest wszystko na pełnym wypasie i takie beznadziejne, ledwo widoczne żarówki. Nie, nie, nie. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. Nawet w moim Mustangu oczywiście mam z przodu żarówkowe kierunkowskazy, a jest w tej cenie podobny, natomiast no tam jest wiadomo co. No przynajmniej z tyłu są ledy, full ledy, a tutaj z tyłu mamy żarówy. Brzydko. Nie lubimy tego. Nie w takim samochodzie. Bo Mustangowi można wiele wybaczyć za silnik. Jest to amerykański muscle car, a nie van rodzinny, a tu powinny być moim zdaniem ledy. No full ledy to full ledy. Nieładnie. Nieładne oszczędności paru groszy. To mi, to mi się nigdy nie podoba. A teraz pokażę Wam, jak wygląda bezpieczeństwo w wydaniu Seata właśnie z tym zabezpieczeniem tutaj głowy dla dziecka i z tymi podniesionymi boczkami. I tutaj podpórką na nogi. Fajne jest, Emilka? Podoba Ci się? A oprzyj się na, głową na fotelu. Wygodnie? No pewnie, super. Rita, fajny Seat? Podoba Ci się?
Tak, podoba.
No. No to fajnie. I oczywiście miejsce dla trzeciego dziecka jakby było. No nikt nie kupuje takiego auta, nie mając trójki dzieci, bo to kompletny bezsens. No i elektryczne drzwi. Możemy ruszać w drogę. Zatrzymałem się, żeby pokazać Wam w przyjemniejszej lokacji to autko, zaprezentować, jak wygląda z zewnątrz. Mamy kluczyk, który niczym specjalnym się nie wyróżnia, więc nie ma co go pokazywać. I fajną opcją jest to, że możemy za jego pomocą otworzyć Elektryczne drzwi boczne z obu stron otwierają się z, z kluczyka, tak samo jak mamy tutaj z boku kluczyka przycisk, co już pokazywałem, jak odbierałem autko. Z odgłosem otwieramy klapę. Samochód jest bardzo, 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 bardzo mega, mega rodzinny. Super podoba mi się ten fotel z zagłówkiem. No Seat pomyślał o bezpieczeństwie maluchów, to jednak jest bardzo ważne, jak ktoś decyduje się na tego typu auto. Bo musi być funkcjonalny i musi być rodzinny. Tutaj mi tańczyły jakieś rzeczy, bo jest to, prawdę powiedziawszy, sam, sam pan Adrian też nie wiedział, do czego ta siatka, może wy macie jakiś pomysł, ma służyć, bo zobaczcie, jak tu się złoży to wszystko. Tutaj roleta jest. Złożymy może, bo po co nam siedem miejsc, teraz nie potrzebujemy. A. Wybaczcie za wstrząsy, ale to, to się elektrycznie tu nie składa. Tu trzeba trochę użyć siły. No i mamy taką, zobaczcie, taką przesuwaną, yy, takie przesuwane, taką siatkę. Dwa pałąki, tutaj to jakoś możemy przesuwać. Nie będę już tego ruszał, no nie wiem po co to jest. To się rozsuwa, no po co? Przecież jest roleta, może wy macie jakieś pomysły. Ta roleta jest zdemontowana, może ją zaczepię, żeby nam nie hałasowała, ale bagażnik jest ogromny. Bagażnik jest ogromny, gdyby tej siatki tu nie było, naprawdę jest, jest kolosalnych rozmiarów. Dla pięciu dużych osób podróżujących ten bagażnik pomieści no prawie że pół domu. Także jest ogrom miejsca. Jeśli chodzi o ilość miejsca nad głową, to jest też sporo, zobaczcie, przy moim wzroście. Ja jeszcze mam tutaj, mogę, no prawie że mogę włożyć dłoń całą, więc jest, jest, jest bardzo dobrze. Wysocy ludzie zmieszczą się pod klapą, jakby padało czy coś, mogą się schować bez garbienia. Jest w porządku. Oczywiście zamykamy elektryczne drzwi. Mnóstwo miejsca. Zobaczcie, ustawiłem fotel dla siebie, wsiadam teraz i mimo tego, że tu mam fotel dla dziecka teraz, siedzę <laughs> tak ściśnięty, nie mogę w ogóle wybuzować. To tu mamy tackę, można ją otworzyć, albo pewnie podnieść, tak? Jest stolik na różne rzeczy. No taki niezbyt, nie wiem, no, no taki plastik. Widziałem już gorsze. Także dobrze, że jest. No ma być, samochód ma być rodzinny. Bardzo dużo miejsca. Niziusieńki tutaj tunel, więc też środkowy pasażer nie będzie miał żadnego problemu z nogami. Zobaczcie, bez problemu moja noga się mieści, ja mam duży rozmiar buta. No i tak to wygląda, jak popatrzymy z drugiego rzędu naprzód. Olbrzymia panorama nad nami. Widzę, tutaj jest belka, wzmocnienie, czy ona jest otwierana? To jeszcze sprawdzę potem. Bolączką tego typu konstrukcji jest zawsze ten pas dla środkowego pasażera z sufitu. No ale cóż, nie ma idealnych rozwiązań, za to mamy trzy normalne fotele. Przesiądę się na ten środkowy. O, no tak można jechać, słuchajcie. Jeszcze po zagłówek sobie wyciągnę. Zobaczcie, zobaczcie.
Jest spoko, naprawdę mi się podoba. Prawdziwie rodzinne auto. To jest prawdziwie rodzinne auto. Nie żadne tam kombi, sedany. To jest prawdziwie rodzinny samochód. Jest super. Sprawdzę potem jeszcze, ile to ma szerokości. Tu możemy zamykać drzwi przyciskiem, widzicie. Jest też rączka, czyli można to zrobić za pomocą rączki. Też można rączką wydawać te polecenia. Rolety są, jak widzę. Także tu nawet jest taka roleta. Tu wam pokażę z tej strony. Wybaczcie trochę za lekki chaos, ale no, wszystko robimy live. Jest roletka, którą można, jak się umie, to odczepić, bo ja tu nie będę niczego... O, teraz mam. Także olbrzymia szyba, można ją sobie przyciemnić roletką. Fajna rzecz. Mała rzecz, a cieszy. Samochód jest bardzo bogato wyposażony. Ja wam jeszcze zresztą pokażę, bo tu poprosiłem pana Adriana o taką karteczkę. To może niektórych zainteresuje. Zobaczcie, co tu się dzieje. Tylko ostrość. O. To są kody, jakie są w tej opcji. W ogóle ta wersja wyposażenia jest najwyższą i ona kosztuje ze wszystkimi dodatkami, z pakietem F R, opcja siedmiomiejscowa, widzicie, Alarm pakiet Comfort Plus, który jest przeceniony z dziesięciu, prawie jedenastu tysięcy na siedem tysięcy osiemset. No wszystko macie tu podane. Hak, można sobie też hak wysunąć za no, trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych. To jest na full wypasie sto osiemdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset. Bardzo drogo, wiem. Jest to dwulitrowy diesel, pamiętajcie, dwa litry z D S G na totalnym wypasie. Z rabatem, bo pytałem o rabat na firmę, sześć procent. No ta wersja mniej więcej za sto osiemdziesiąt trzy tysiące byłaby do wzięcia, ale jak tu widzicie, taka przykładowa konfiguracja na wypasie jest do wyrwania po rabacie za sto sześćdziesiąt tysięcy. Najczęściej brana Alhambra jest za sto czterdzieści tysięcy, a taką tanią wersję można za sto dziesięć. No to słuchajcie, jeżeli taka najczęściej brana wersja sensownie skonfigurowana za sto czterdzieści tysięcy takiego auta z dobrym silnikiem, który zapewnia wystarczającą dynamikę i ogrom, ogrom miejsca i komfort podróży, uważam, że jest dobrze. No i tutaj zobaczcie, to jest właśnie ten model Alhambra dwa zero T D I sto osiemdziesiąt cztery konie, Style Advance, F R Line, Romance Red, ten kolor, bardzo fajny, siedemdziesięciolitrowy zbiornik paliwa, cztery osiemdziesiąt pięć długości i to wszystko jest tutaj właśnie dla mnie napisane. Chcę się z wami podzielić tą karteczką, żeby nie było, żebyście wiedzieli, z czym to się je ten samochód, no co to w ogóle jest. Jeszcze raz podkreślę, że podróżowanie z tyłu w takim aucie jest bardzo przyjemne, bo no mamy pełno miejsca, na szerokość, na długość, wszędzie, ogrom miejsca. Wychodzenie też jest łatwe, jest w porządku. No i ten kolorek właśnie romantyczny, czerwony, rzeczywiście troszkę przypomina, bo tak jak z panem Adrianem rozmawialiśmy, przypomina e, troszeczkę ten czerwony, który teraz jest Desire Red, zdaje się, jeżeli nie pokręciłem nazwy, no ta nowa linia koloru czerwonego, który wszedł teraz i nowa Cupra e, jest dostępna właśnie z takim kolorem. Nie jest to dokładnie taki sam kolor, on ma zresztą inną nazwę, ale też bardzo ładnie czerwony wygląda. No tu mamy taki czarny pas jeszcze, zobaczcie.
Oklejony samochód na sportowo w wersji F R. A oponki Conti Sport Contact, bo zawsze też na to zwracam uwagę, dwieście dwadzieścia pięć czterdzieści pięć R osiemnaście, wentylowane tarcze z przodu muszą być, tak jak mówię, dwieście dwadzieścia pięć czterdzieści pięć R osiemnaście, całkiem fajne felgi. No samochód dzięki temu zyskuje trochę lekkości, bo wiecie, taki van może trochę straszyć z wyglądu, a z tymi dodatkami optycznymi i felgami wygląda fajnie. Z tyłu nie mamy wentylowanych tarcz, nie, z tyłu tarcze są zwykłe. No powiedzcie, jestem ciekawy, co myślicie o tym autku. Napiszcie, czy wam się podoba. Duża, bardzo ogromna szyba przyciemniana z tyłu. Samochód jest w ogóle bardzo wysoki, zobaczcie. No ja jestem wysoki, ale popatrzcie, jak on wygląda na, na moim tle. No ja mam tu. Ale jest bardzo wysoki, jest bardzo wysoki. Jeżeli ktoś jest średniego wzrostu albo niższą osobą, no to będzie, wiecie, no to będzie prawie wzrostu samochodu, nie? Więc y, robi wrażenie. Jeszcze relingi srebrne. Fajne autko, fajne autko. Naprawdę mi się podoba. Byłem przekonany, że samochód będzie mi się podobał, bo jednak no doceniam, doceniam sens istnienia tego, tej konstrukcji. A w ogóle śmieszna rzecz jest taka, że Seat miał zaprzestać produkcji Alhambry, wiecie? Mieli w, do swojej gamy wrzucić coś na podobieństwo Skody Kodiaq, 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 wszystko jedno jak to nazwiemy, wiecie, o który model chodzi. I ja się cieszę, że Seat tego nie zrobił, że dalej Alhambra będzie w, w ofercie, dlatego że taki van daje tysiąc razy więcej miejsca i możliwości niż taka Skoda, taki suwik Skody. Po prostu jest to prawdziwie siedmioosobowe auto, a nie udawane siedmioosobowe auto, tylko prawdziwie siedmioosobowe auto. Jeżeli ktoś ma rodzinę z czwórką dzieci, z piątką dzieci, no to naprawdę tylko tego typu konstrukcja, czyli tak jak Chrysler Grand Voyager albo właśnie Seat Alhambra, Volkswagen Sharan czy Ford Galaxy. To są samochody, które pomieszczą w normalnych warunkach, przewiozą całą rodzinę i to jest fajne. Dobra, koniec tej mini recenzji na postoju, bo, no bo nie będziemy tutaj mieszkać, trzeba ruszać w drogę. Tu jeszcze jako taką ciekawostkę chciałem Wam pokazać. Tu mamy nasz y, samochód, nasz silnik, sto osiemdziesiąt cztery konie, D S G, wszystkie dane techniczne. Możecie popatrzeć, tu coś będzie widać. I mamy jeszcze tutaj ciekawy właśnie silnik benzynowy dwa zero T S I dwieście dwadzieścia koni i zobaczcie, jakie dziwne. Seat wymaga dziewięćdziesięciu dziewięciu oktanów, co jest dla mnie jakąś pomyłką, bo przecież to jest znany silnik dwa zero T S I, który bez problemu może jeździć na dziewięćdziesięciu pięciu oktanach. Zalecana może z dziewięćdziesiąt osiem, no ale dziewięćdziesiąt dziewięć ktoś chyba się tu walnął, bo wszędzie widzicie dziewięćdziesiąt pięć oktanów. No dziwna sprawa. Dziwna sprawa. Że to by trzeba było Seata spytać, o co chodzi z dziewięćdziesięciu dziewięciooktanową benzyną.
Średnica zawracania jedenaście dziewięć. No ja zawsze sprawdzam samemu, garaż też weryfikuje tutaj tą, tą, ten mój manewr zawracania. Jest dobrze, jak na wymiary samochodu jest naprawdę dobrze. Widzicie, cztery osiemdziesiąt pięć długości, szerokość tysiąc dziewięćset cztery, czyli trochę węższy od Mustanga. No i wysokość metr siedemdziesiąt dwa. Bez relingów, rzecz jasna. Sama wysokość auta. siedemdziesięciolitrowy bak paliwa. Pojemność bagażnika dziewięćset pięćdziesiąt pięć, maksymalnie przy rozłożonym drugim rzędzie foteli dwa tysiące czterysta trzydzieści przy złożonym drugim rzędzie. Dostawcze auto, no dostawcze auto. Ale masa własna nie jest też taka duża. Masa własna jest jak na wielkość samochodu nie jest taka duża. Widzicie. Z dieslem tysiąc osiemset niby z kierowcą tysiąc osiemset czterdzieści pięć. Jak na taki autobus. Nieźle. Jeszcze chciałem pokazać, jak wygląda bagażnik bez tej siatki, którą tutaj zdemontowałem. Przesunąłem roletę. No i popatrzcie, no, kolos. To jest kolos. Jak w małej ciężarówce. Na koniec chciałem jeszcze powiedzieć słowo o zestawie audio, bo właśnie parkujemy Alhambrę naprzeciwko całkiem ładnego samochodu. No i cóż, całkowite średnie zużycie paliwa siedem i cztery litra na dystansie około dwustu kilometrów mojego testu. Niecałe tam sto dziewięćdziesiąt zrobiłem. Audio brzmi w porządku. Jeśli chodzi o brzmienie zestawu audio, to nie jest źle. Natomiast no tutaj nie ma szału. To brzmi poprawnie. Można posłuchać muzyki dzięki temu, że kabina jest bardzo cicha. Nie będziemy, no nie będziemy narzekać na, na słabe brzmienie zestawu audio, ale nic ponad po prostu przyzwoitość nie osiągniemy. Nic tutaj więcej nie zyskamy. To by było na tyle, jeśli chodzi o przygodę z testów. I cóż mogę wam jeszcze powiedzieć? Rozmierzę jeszcze bagażnik. Widać, prześwit czasami się przydaje, bo jesteśmy tutaj tuż nad trawnikiem, tuż nad yy, krawężnikiem. Tak wygląda jedno rodzinne autko, do którego zaraz przesiadam się z fotelikiem, a tak wygląda drugie. <laughs> Rodzinne wiadomo, znacie mój sarkazm i moje poczucie humoru. No mam nadzieję. Dobra, jeszcze zmierzymy szerokość wnętrza i bagażnik, bo to jeszcze jestem wam winien, żeby powiedzieć, jaka jest długość bagażnika. A w słoneczku ten kolor bardzo ładnie wygląda. Mieni się teraz metalik czerwony, bardzo fajnie. Szerokość bagażnika sto osiem do stu dziewięciu centymetrów.
Długość około sto osiemnaście sto dziewiętnaście. Wysokość no niemal pięćdziesiąt centymetrów, ale nie, to, to nie będzie pięćdziesiąt, między nie czterdzieści osiem i pół, czterdzieści dziewięć. No całkiem ładna paka. No i tutaj jest przede wszystkim duża, duża wysokość. Może tutaj do półeczki jest około pięciu dyszek, ale tu będzie prawie drugie tyle. Także ładnie. Tutaj najbardziej wystające miejsce na drzwiach i tutaj najbardziej wystające miejsce na drzwiach. sto pięćdziesiąt centymetrów. Także, uh, ale sobie przytrzasnąłem. Naj, y, najfajniej, że mamy pół metra w tym samochodzie, pół metra na osobę z tyłu. No pięćdziesiąt centymetrów na osobę to jest wystarczająco dużo, żeby było tak jak właśnie teraz widzicie. Superancko. Jest mega komfort podróży, także duży like, rodzinne auto z tyłu. Trzy olbrzymie osoby siedzą bardzo wygodnie. No a, a jeszcze dalej z tyłu na tych fotelikach, no to już nie tak super wygodnie, ale też bez problemu pojadą średniego wzrostu ludzie. Tutaj regulujemy klimatyzację dla tylnych pasażerów. I fajne jak w autobusie, że mamy nawiewy powietrza i, stu, i tutaj, i tam dla ostatniego rzędu siedzeń, także super opcja. Możemy regulować. Te kratki są ze wszystkich stron, także bardzo fajnie. No bo wiadomo, że tutaj nie ma nawiewów powietrza, no i w, i w słupkach B też nie. Tu mamy obsługę elektrycznie otwieranych drzwi. No i ta bolączka tego typu konstrukcji, że właśnie pas mamy tutaj w suficie. No ale cóż, tak musi być. I tak fotele wygodne, ładnie wykonane. Ten pakiet F R teraz w promocji za około tysiąc złotych. Zdecydowanie warto. Dla skórzanej tapicerki z Alcantarą, dla kierownicy na pewno nie ma się nad czym zastanawiać. Oczywiście, jeżeli konfigurujemy najwyższą wersję Advanced, bo to do tej opcji jest taka promocja. Jeszcze chciałem Wam pokazać, jak wygląda ostatni rząd siedzeń i zajęcie w nim miejsca. No to tutaj mamy fotel z takim uchwytem. Mamy duże, duże wejście, bez problemu się zmieścimy. A jak wygląda bagażnik, jak rozłożyłem ostatni rząd siedzeń? No jest dosyć sporo miejsca, to spokojnie. Olbrzymie dwie walizy się zmieszczą, jeszcze jakieś torby. Jest wysoko, bo tutaj mamy ładny spadek, więc tak jak liczyłem, około pięćdziesiąt centymetrów jest od poziomu podłogi, no to tu jeszcze spokojnie schodzimy. No, za dwadzieścia centymetrów ten środkowy fragment. No a teraz zobaczmy. Są zagłówki, więc można je oczywiście wyciągnąć. Zobaczymy, jak jest z tyłu. Jest dosyć wysoko tutaj, więc bez problemu można wejść, zająć pozycję. Fotel jest na tyle wysoko od podłogi, już widzę, że nie powinno być tu źle. O, wybaczcie wstrząsy, ale... Dobra. Siedzę. Zobaczcie, siedzę z maksymalnie odsuniętymi fotelami drugiego rzędu i no nie, niezbyt się mieszczę, ale zawsze można to przesunąć troszkę. Natomiast tutaj, no tu jest dosyć twardo. To są jakieś schoweczki. Tak, tutaj mamy jakieś uchwyty na kubeczki.
O, także biorąc pod uwagę ilość miejsca w udawanych konstrukcjach siedmioosobowych, nie tego typu, no to tu jest przepaść. I teraz popatrzcie, co się dzieje nad głową, bo to jest bardzo ważny parametr. Metr osiemdziesiąt sześć i ja dotykam głową dachu. Okej, owszem, dotykam, czuję w-, czubkami włosów pod sufitkę, ale słuchajcie, siedzę wyprostowany. No teraz jak się wyprostowałem tak w pełni, to o. No nie. Do metra osiemdziesięciu z tyłu jest okej. No, jest tak, że przejedziemy bez, powyżej metra osiemdziesięciu już nie, no ale sto osiemdziesiąt centymetrów pasażer z tyłu może usiąść. Także duży like. Jeszcze opuścimy oparcie tutaj, zobaczmy, jak będzie to wyglądało. Moje nogi, żeby tylko nie przeżyły. No, także da się usiąść. Co prawda wtedy życzyłbym sobie, żeby każdy z tych pasażerów przesunął się tak z pięć centymetrów. Moje nogi wtedy by żyły bardziej. Tutaj nie ma szału, jeśli chodzi o ilość miejsca, ale bez problemu dla dzieci świetne, świetne miejsca, wygodne. Najważniejsze, że te fotele są wygodne. Tak jak siedzę, możecie mi wierzyć, że jest naprawdę wygodnie i, i to jest tak, że ten fotel nie jest twardy. Kolana mam, nogi, stopy mam na tyle nisko względem siedziska, że mógłbym tak przejechać kilkaset kilometrów bez problemu. Pod warunkiem, że właśnie pasażerowie by byli łaskawi przesunąć się o kilka centymetrów do przodu. No ale to za, nikt tu nie będzie o wzroście blisko metr dziewięćdziesiąt siedział. No, przecież to są miejsca dla mniejszych ludzi. Więksi siedzą w środku albo z przodu prowadzą, albo na fotelu pasażera, prawda? No. Tak więc test wykonany dla was, żeby nie było. Jak najbardziej siedmioosobowe auto i myślę, że gdy się urodzi mi trzecie dziecko, to mogę wrócić do Seata. Jest wiel- wielce prawdopodobne, że do Seata wrócę. Po autobus rodzinny. I taką właśnie wersję. I pewnie czerwoną. <laughs> Alhambrę na wypasie. Każdy z tych foteli można oczywiście przesuwać. Środkowy jak najbardziej też. Proszę bardzo, jest duży zakres regulacji. Każdy niezależnie można ustawić i co najważniejsze, można też regulować kąt nachylenia oparcia. Tu mamy taką tasiemkę i, i za jej pomocą, jak ją trzymamy, ciągniemy, można nawet do takiej prawie leżanki. Zobaczcie. Można się prawie położyć. I jeszcze fajne, można zrobić stolik. O, jeszcze nawet bardziej można by ją położyć. Nawet nie trzeba w tym celu demontować zagłówka. Mieści się. Tak to wszystko wygląda. No jak się na przykład jeździ regularnie w sześć osób, to można na stałe wymontować na przykład jeden fotel, wtedy się wskakuje błyskawicznie do tyłu, albo na przykład zostaw wymontować na środkowy i wtedy wchodzi się tędy i tam do tyłu się wskakuje. Także jest multum opcji. Można mieć dwa, dwa, dwa konfiguracje. No ale wtedy kosztem bagażnika. Jeżeli tu się zostawi trzy, tam jeden, no to zawsze bagażnik będzie dużo większy.
Co bardzo ważne też, oprócz zintegrowanych fotelików na skrajnych siedzeniach, tutaj w opcji mamy na wszystkich tylnych fotelach Isofix, popatrzcie. Na tamtych też są te tasiemki. Ciemno, ale chyba widzicie. Także pięć miejsc z tyłu jest w dwóch rzędach z Isofixem i prawdopodobnie przednie tutaj też ma taką opcję, a nawet jak nie ma, to kto wozi z przodu dziecko mając pięć miejsc z Isofixem? No tutaj nie ma tasiemki Isofixu, więc być może z przodu się akurat w tym aucie nie da wozić zapiętych fotelików na, w standardzie Isofix.